Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. Dziś szczerze o podatkach, w zasadzie bardzo szczerze. W studiu gość Andrzej Sadowski, Centrum im. Adama Smitha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiem panu wprost, co skłoniło mnie do zaproszenia pana do studia. Ostatnio dotarły do mnie takie informacje dotyczące jednego drobnego aspektu płacenia różnych danin na rzecz państwa. Otóż okazuje się, że taki prosty dokument jak wydanie warunków zabudowy, w tym roku opłata za ten dokument wynosi 500 kilkadziesiąt złotych, 590. W tamtym roku kosztowało to 100 złotych, 100 z haczykiem. Po cichutku, bez jakiegoś rozgłosu. Wiem, że to niszowy dokument, ale wzrost kilkaset procent na obciążeniu, na podatkach. Czy to jest sposób, żeby wprowadzać podatki czy opłaty różnego rodzaju, żebyśmy nie wiedzieli o tym, że płacimy jakieś dodatkowe obciążenia?
Jeżeli coś jest przymusowe, to nie ma znaczenia, czy się nazywa to składka, abonament, opłata przekształceniowa, czy jakakolwiek inna zostanie użyta nazwa, bo wszystkie świadczenia przymusowe ze strony obywatela czy przedsiębiorcy to są podatki, niezależnie pod jaką nazwą spróbujemy to ukryć.
No to skoro wymienił pan składkę zdrowotną, obojętnie na ilu stanowiskach byśmy pracowali, nie wiem, mamy własną działalność, pracujemy gdzieś na etacie dodatkowo i jeszcze na przykład staliśmy się członkiem zarządu, za każdym razem płacimy składkę zdrowotną za siebie, a w kolejce nie przeskakujemy o 3 miejsca.
Bo nie jest to składka zdrowotna, bo składka zdrowotna, tak jak płacimy w wielu instytucjach komercyjnych, to w zależności od wielkości tej składki mamy zupełnie inny poziom dostępu do usług medycznych. A to jest czysty podatek, który też dla wprowadzenia obywatela w błąd został nazwany składką i nie ma znaczenia, czy zapłacimy raz, dwa, czy będziemy płacić 10 czy 100. I tak samo jesteśmy przez ten system traktowani. Stąd te nazwy raczej służą do utrzymywania ciemnoty umysłowej wśród obywateli i niejako też ciemnoty związanej z kwestią rzeczywistego opodatkowania, bo tak jak Centrum im. Adama Smitha wprowadziło takie światowe święto do naszej tradycji, na którą nawet pan premier w swoich ekspoze się powoływał, mianowicie Dzień Wolności Podatkowej, który po raz pierwszy zorganizowaliśmy w 1994 roku, to oczywiście jest to próba zbadania, jak naprawdę płacimy podatki, jak duże są one w ciągu naszego roku pracy I tak na dobrą sprawę prawie pół roku musimy pracować na opłacenie wszystkich podatków, nie tylko podatku PIT, który jest bohaterem medialnym z tego względu, że rusza za chwilę akcja wypełniania tego dokumentu.
Mhm. To o tym sobie zaraz jeszcze porozmawiamy, o podatku dochodowym, ale jeśli chodzi o Dzień Wolności Podatkowej, to kiedy on wypada tak mniej więcej? Końcówka czerwca?
On wypada właśnie w czerwcu, albo bliżej początku, albo bliżej końca.
A wypadł kiedyś w maju?
W maju w Polsce się tak nie zdarzyło, ale zdarzyło się, jak zaczynaliśmy w 1994 roku, że był 6 lipca. Oczywiście Dzień Wolności Podatkowej jest mierzony udziałem podatków w PKB, czyli im więcej się staramy, im bardziej jesteśmy wydajni, to nawet przy tych samych podatkach, które płacimy, a powstaje trochę więcej tego PKB, to udział podatków maleje i stąd te przesuwanie w czasie. Natomiast zwykły obywatel niestety tego swojej lepszej sytuacji podatkowej niespecjalnie jest w stanie zauważyć, bo to są przesunięcia nie takie, jakbyśmy sobie życzyli na maj, a nawet jak w niektórych krajach na marzec.
Panie Andrzeju, ja pamiętam, to był chyba 2004 może, gdzieś okolice tego roku. Taki słynny artykuł powstał w ramach Centrum imienia Adama Smitha. Podatkowy musi odejść, taki był chyba tytuł.
Dochodowe musi odejść.
Dochodowy musi odejść. No i minęło wiele, wiele lat, a my ten podatek cały czas mamy. I to jest pierwsza część pytania, a druga jest taka, czy da się w ogóle tak skonstruować system podatkowy, żebyśmy my jako obywatele uznali, że on jest w ogóle nieinwazyjny, że go nie zauważali. No jest sobie system podatkowy, okej. Niech sobie będzie.
Ale oczywiście, że takie systemy nawet mamy w Polsce, bo zauważmy, że podatek dochodowy zlikwidowano dla osób do 26 roku życia, czyli okazało się, że jest możliwe.
Da się.
Zlikwidowano dla marynarzy też, o czym mało kto wie.
Marynarze nie płacą podatku?
No, okazało się, że podatek dochodowy plus tak zwana składka na ZUS sprawia, że nikt nie chce zatrudniać naszych marynarzy i ze względu na polepszenie konkurencyjności międzynarodowej polskich marynarzy akurat to zlikwidowano.
To nic, tylko zostać marynarzem.
Można zostać też tutaj na przykład rolnikiem, któremu w 2018 roku wprowadzono taką ustawę, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej, że do 20 tysięcy nie ma jakiegokolwiek podatku, jeżeli chodzi o przychody, a powyżej płaci 2% od przychodu na prosty, zwykły zeszyt. Czyli są w Polsce proste rozwiązania, które można byłoby upowszechnić dla wszystkich mikro albo małych przedsiębiorców.
To wie pan, jakie proste rozwiązanie mi się marzy w takim razie? I proszę mi powiedzieć, czy to jest realne. Wiele osób oszczędza w różny sposób i płaci od tego podatki.
Zwykły tak zwany podatek Belki. Ja nawet nie zauważam, że z jakiejś lokaty, jeśli taką mam, ktoś mi pobrał podatek, że zapłaciłem, że to poszło do państwa. Da się.
Da się, bo to jest, mimo oczywiście niemoralności podatku Belki, kiedy Polacy mają tak niewiele oszczędności, to pod względem konstrukcji jest to podatek, który zawsze stawialiśmy jako wzór, jeżeli chodzi o najmniejszą szkodliwość, bo trzeba pamiętać pewną zasadę z ekonomii klasycznej Jeana Baptista Saya.
Ale w swojej strukturze
Nie ma dobrych podatków, są tylko mniej szkodliwe. A ten podatek jest najmniej szkodliwy, bo taki duży bank, który ma kilkanaście milionów klientów, płaci od wszystkich klientów, od ich oszczędności podatek od właśnie ten kapitałowy, jednym przelewem do jednego urzędu skarbowego. Nie ma podatnika, tak jak to jest w przypadku PIT-u, że każdy dzisiaj obywatel polski, w przeciwieństwie do PRL-u, gdzie tylko nieliczni mieli swoje teczki na policji politycznej, to dzisiaj każdy obywatel polski ma swoją teczkę w urzędzie skarbowym i w przeciwieństwie do PRL-u musi jeszcze sam na siebie pisać donos co roku, prawda, na temat swoich zarobków i dochodów.
cyfryzacja.
To tutaj ten właśnie podatek Belki jest pod tym względem najmniej szkodliwym podatkiem i najprostszym w poborze, najtańszym i najprostszym w administrowaniu. Także są w Polsce rozwiązania, które wystarczy zastosować do innych. No,
To dlaczego się nie idzie w tym kierunku? Mi nie chodzi już o to, że dzisiaj się nie idzie, ale jak popatrzymy na 30 lat naszej historii, to bez względu na to, kto rządzi, nie ma jakiegoś takiej chęci upraszczania, konkretnego upraszczania podatków. Wszyscy opowiadają, a potem jak przychodzi co do czego, to
Bo jak przychodzi to do czego, to przychodzi dyrektor do ministra finansów i mówi: panie ministrze, ja tu 30 lat pracuję, tego się nie da zrobić. I nagle ministrowie finansów przejmują optykę najstarszego, najbardziej zatwardziałego elementu biurokratycznego, który tam jest okopany od nawet poprzedniego systemu, który każdemu ministrowi finansów udowadnia, że tego się nie da zrobić.
na Świętokrzyskiej. Ale skutecznie, widzi pan.
I to skutecznie, skoro tak banalne, proste rozwiązania, które nawet zgłaszają sami pracownicy aparatu skarbowego, bo mówią, że w tym systemie to oni mają zbyt dużo pracy, nie mogą się poświęcić na naprawdę istotnych rzeczach i muszą jednocześnie mieć tego zwykłego, przysłowiowego Jana Kowalskiego i duże grupy przestępcze, które zajmują się organizacją pozyskiwania czy odzyskiwania od państwa VAT-u.
Mhm. A jakie podatki powinny zostać w takim razie? Gdybyśmy musieli w ciągu godziny uprościć system podatkowy, to co byśmy zostawili?
O, to można zrobić jeszcze krócej, bo akurat taki plan zmiany systemu podatkowego, pod którym zebraliśmy 100 tysięcy podpisów naszych obywateli, przedstawiliśmy w 2004 roku. No dzisiaj widać, jak popatrzymy chociażby na listę międzynarodowych korporacji, które w Polsce prowadzą działalność gospodarczą, to część z nich od lat Prowadzi to ze stratą albo nie wykazuje jakichkolwiek dochodów. Stąd podatek CIT jako podatek najzwyczajniej mało dający budżetowi państwa, a jednocześnie najbardziej głupi i najłatwiejszy do unikania, bo zgodnie z raportami NIK na 100% firm zobowiązanych do jego płacenia, w zależności od okresu badania, od 60 do 80% firm w Polsce płacących CIT legalnie go nie płaci.
Czyli co? Wyrzucamy CIT, wyrzucamy PIT. I co w zamian za to? A ja jeszcze bym do tego dołożył VAT. Nie chodzi mi o wyrzucanie, ale jest tyle różnych stawek i ulg i interpretacji, że też można tu zwrot, tam nie zwrot, tu zapłacić, tu nie zapłacić.
VAT na razie zostawmy na boku, chociaż to, co się dzieje w Komisji Europejskiej pod względem VAT-u, za chwilę będzie dużym trzęsieniem ziemi, ale za chwilę do tego wrócimy. Natomiast widać, że te same pieniądze, ale mniejszym kosztem, mniejszym zaangażowaniem i pracowników aparatu skarbowego, i też ciemiężenia obywateli, przedsiębiorców można uzyskać. To jest chociażby ten właśnie podatek przychodowy, który dano kilku branżom w Polsce, bo to nie jest tak, że to nie jest podatek dzisiaj stosowany. No, branża, która była w restrukturyzacji, czyli branża stoczniowa, dostała ten podatek jako alternatywę, czy chcecie płacić CIT, czy podatek właśnie przychodowy. To takie rozwiązania w Polsce już działają.
A mamy policzone to, ile trzeba by tego podatku przychodowego, żeby zrównoważyć straty wynikające z likwidacji CIT-u na przykład?
Nawet nie straty. Wielokrotnie liczyliśmy pierwszy raz na budżecie roku 2003, w roku 2004 i to było na poziomie 1%. Przy 1% od przychodów w Polsce działających firm zamiast 19% uzyskiwano dwa razy więcej z 1% niż przy 19% stawce. No,
Nie, no to aż nie chce mi się w to wierzyć, że my jeszcze do tej pory tego nie zrobiliśmy jako państwo. Co w takim razie się dzieje wokół tego, że nikt tego od 2004 czy wcześniejszych lat nie wprowadził?
wracamy i do pana dyrektora, który przyjdzie do ministra finansów i przyjdzie też na posiedzenie Komisji Sejmowej i udowodni, że to będzie za chwilę nieszczęście.
Panie dyrektorze Ministerstwa Finansów, proszę nie wpływać na ministra.
Ale jak popatrzymy od tej strony właśnie aktywności dużych międzynarodowych firm, to widać, że jednej dużej sieci handlowej, dyrektorowi tej firmy w Polsce przyznano aż order państwowy, bo płacił podatki, bo reszta nie płaciła. To do jakiego, czyli to potwierdza tylko tezę, że jest to podatek dla tych, którzy nie potrafią uniknąć jego niezapłacenia i jest to w dużej mierze podatek dobrowolny.
A dałoby się zrobić tak, wchodząc w słowo, że zostawiamy sobie VAT, o którym wspomnieliśmy, na jednej konkretnej stawce, bez żadnych ulg, odpisów i innych różnych możliwości uciekania od tego podatku i jeden podatek obrotowy z określoną stawką i innych nie mamy. Nie ma dochodowego, wreszcie odchodzi.
Dochodowego nie musi być, bo są prostsze rozwiązania, które jeżeli już rząd chce opodatkowywać pracę na rzecz czerpania z tego korzyści typu finansowania różnych rzeczy, to takie najprostsze rozwiązanie jest też w postaci podatku od listy płac. Nie ma znaczenia wtedy, czy zarobił to Jan Kowalski, czy po prostu firma od całego funduszu płac, czy to jest umowa zlecenie, umowa o dzieło
Rozumiem, wszyscy pracownicy zarobili 100 tysięcy, podatek 10%, 10 tysięcy oddajemy państwu od listy płac.
i wystarczy. Nie ma Jana Kowalskiego w tym systemie.
I nie ma rozliczania się z PIT-u.
Nie ma rozliczania się i ma święty spokój, bo te 11 milionów PIT-ów, które co roku wysyła Zakład Ubezpieczeń Społecznych do swoich obywateli w formie papierowej, drukowanej, jest miarą tego absurdu. Bo ten absurd polega też również na tym, że rząd opodatkowuje sam siebie. To znaczy wypłacając z budżetu pieniądze takiemu emerycie czy renciście, pobiera dla siebie od tego, co jemu wypłacił sobie podatek. To jest czynność jałowa. Oczywiście miała ona takie swoje kulisy, bo w pewnym momencie polski rząd pod koniec lat 90. pochwalił się, że podwyższa świadczenia społeczne i emerytalne, bo podwyższył właśnie dokładając podatek, a jednocześnie pochwalił się, że ma większe wpływy podatkowe, bo ten sam wartość, którą powiększył, sobie naliczał jako należny podatek. I to był wielki sukces.
No dobrze, a te wszystkie inne podatki, bo dochodowe mówiliśmy, ale przecież mam jeszcze akcyzę, no, wspomniany VAT kilkukrotnie, inne różnego rodzaju opłaty. One gdzieś też przemykają po cichu, tu zapłacimy więcej, tak jak wspomniałem na początku, tu gdzieś w akcyzie coś się dołoży i tak po prostu te obciążenia, składka zdrowotna i tak nam się to zbiera.
Zbiera się, bo tych podatków jest naprawdę dużo, ale za gro wpływów do budżetu na 100% całej puli podatkowej 80% wpływów odpowiada tylko 20% tytułów podatkowych. Także natomiast jest na każdym kroku jakiś pomysł, żeby i oddychanie opodatkować, jak to dzisiaj mamy, i każda inna czynność. Tylko pytanie, czy musimy mieć tak drogie i marnotrawne państwo i aparat, który, tak jak pan redaktor podał przykład na samym początku, z dnia na dzień potrafi podnieść podatek o kilkaset procent, bo nie jest stosowana reguła, że tylko Sejm może decydować o podatku. Dzisiaj decyduje dyrektor departamentu, którego jednego dnia może zmienić stawkę podatku i budzimy się w innej rzeczywistości, o wiele bardziej dla nas podatkowo dotkliwej.
To podsumowując w takim razie, Proponowałbym taki quiz na koniec naszego programu. Ja będę mówił, który podatek da się zlikwidować, albo czy da się zlikwidować, a pan mówi tak lub nie. I na koniec zostawiamy te podatki, które powinniśmy mieć i w jakiejś formie. Czyli najłatwiej dochodowy.
Dochodowy jest najbardziej uciążliwy i najmniej efektywnym podatkiem.
Da się zlikwidować?
Da się, bo rząd to zrobił, jeżeli mówimy o tych przysłowiowych 26-latkach. Jeżeli można do 26 lat i marynarzom zlikwidować ten podatek, to dlaczego nie panu redaktorowi i innym obywatelom też z korzyścią dla oczywiście obu stron.
Dobrze. Te składki wszystkie typu zdrowotna i inne.
To nie są składki, to są podatki. Oczywiście tutaj
Dobrze, podatki tego typu, nazwane inaczej. Da się?
oczywiście się da. Można inaczej zaprojektować dochody państwa i dochody samorządów, tak aby utrzymać ten stan rzeczy, który jest, nawet zakładając, że idzie to na utrzymanie kopalń i tak dalej, ale znacznie mniejszym kosztem, z o wiele mniejszym zaangażowaniem i obywatela, i aparatu i znacznie mniej boleśniej niż to się dzisiaj dzieje.
Dobrze. Akcyza. Da się ją odstawić na bok?
No, akcyza jest najprostszym do egzekwowania podatkiem i rządy z tego najłatwiej i najchętniej korzystają. Ona ma bardzo fundamentalne funkcje fiskalne. Jest tylko pytanie, dlaczego musi być tak dotkliwa pod pewnymi względami, bo sztuka jest, tak jak to pokazują doświadczenia z innych krajów, umiarkowanie opodatkowywać pewne dobra, usługi, czy na przykład energię elektryczną, po to, żeby kraj się mógł rozwijać. Jeżeli zbyt wysoko opodatkujemy energię czy paliwa, to w Polsce nie dojdzie do realizacji iluś tam przedsięwzięć gospodarczych, zwłaszcza tych najmniejszych, a one stanowią o sile naszej gospodarki.
Czyli akcyzę zostawiamy, ale mądrą. VAT.
Dzisiaj Komisja Europejska mówi, że VAT jest bardzo złym podatkiem i jeżeli VAT zostanie, to w konstrukcji, że będzie to kolejny podatek przychodowy, czyli nie będzie to podatek, który dzisiaj w skali Unii powoduje mniej więcej rok do roku pół biliona euro właśnie wyłudzeń, bo mówimy o takiej skali, tylko będzie to podatek znacznie prostszy, bo VAT jest podatkiem wyjątkowo kryminogennym i skomplikowanym, a przez to właśnie jest jego komplikowalność daje szansę wszelkim możliwym grupom przestępczym w Polsce, w Europie i na świecie.
I CIT na koniec.
CIT, trochę żartując i posługując się metaforą Stefana Kisielewskiego, który proponował likwidacja socjalizmu bez likwidacji nazwy, ustawa o CIT niech zostanie, wystarczy zmienić stawkę z 19 na 1% i wyeliminować wszystkie tak zwane koszty uzyskania przychodu. Będzie CIT, ale będzie to CIT lepszy od estońskiego, bo będzie bardzo prosty. Natomiast warto zauważyć, że Polska jest dzisiaj najlepszym rajem podatkowym, co mało się taki komplement zdarza polskim rządzącym, ale jest to raj podatkowy lepszy od Malty, dlatego że te największe korporacje, czy większość międzynarodowych korporacji Nie płaci nawet tego tyle, co musieliby zapłacić na Malcie czy Luksemburgu. Stąd doszło do patologii, że tylko część firm, koncernów zagranicznych i większość polskich firm utrzymuje budżet państwa, a reszta, że tak powiem, traktuje Polskę lepiej niż Maltę.
Dziękuję pięknie. To puenta naszej rozmowy. Andrzej Sadowski, Centrum im. Adama Smitha był moim gościem.
Dziękuję.
Dziękuję. To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.